Witaj w najnowszej wersji kursu ChatGPT. Pozwól, że przedstawię Ci niektóre z wielu tematów poruszanych w kursie, dzięki czemu uświadomisz sobie, jak wielofunkcyjne to narzędzie. W wersji zeszłorocznej pokazywałem czat jako narzędzie nadające się do rozwiązywania zadań szkolnych. Czat pomaga uczniom w nauce, tworzeniu sprawozdań, rozprawek, ale także nauczycielom w sprawdzaniu prac, przygotowywaniu konspektów. Zestawiłem to narzędzie z zadaniami z matematyki, chemii, biologii, historii, WOS. Sprawdziłem, jak sztuczna inteligencja poradziłaby sobie na maturze, czy podczas pisania prac dyplomowych. Nie zawsze to narzędzie było bezbłędne. Jednak dziś jest o wiele skuteczniejsze. Szczególnie czat w wersji czwartej. Obecnie omawiane narzędzie jest bardziej rozbudowane. Dzięki połączeniu z DALL-E umożliwia generowanie grafiki w czasie rzeczywistym. Sztuczna inteligencja pamięta wątek rozmowy, dzięki czemu mogę podać sugestie co do stylu i zawartości wykonywanego obrazu. Sztuczna inteligencja ułatwia wykonywanie analiz dużych wolumenów danych, odczytując dane z przesłanych plików i zwracając takie zestawienia, jakich potrzebujemy. Wystarczy, że prześlesz plik i napiszesz, jakie zestawienie danych jest Tobie potrzebne. ChatGPT analizuje artykuły prasowe, zestawia je ze sobą, wnioskuje i stawia hipotezy. W przedstawionym przykładzie zbieram linki do trzech artykułów prasowych i zadaję sztucznej inteligencji pytanie odnośnie sytuacji w konflikcie rosyjsko-ukraińskim, pytając jednocześnie o szansę rychłego zakończenia walk. Masz ochotę na urlop, może Sycylia? Podajesz sztucznej inteligencji wytyczne, a ona przedstawia ci oferty. Potem oczywiście możesz wskazać, że chcesz ofertę najbardziej optymalną. Po chwili otrzymujesz taką ofertę. W taki sam sposób, przy użyciu odpowiednich rozszerzeń, możesz rezerwować tanie loty, przewozy czy szukać ofert pracy. Możliwości, które daje sztuczna inteligencja, jest naprawdę wiele. W tej zajawce pokazałem Ci tylko niektóre. Na sam koniec powiem Ci jeszcze, że nauczę Cię, jak stworzyć własnego bota sztucznej inteligencji. Własną sztuczną inteligencję, którą będziesz mogła karmić własnymi danymi i tym samym stworzyć sobie wirtualnego asystenta. Nadmienię, że takiego wyspecjalizowanego asystenta będzie można również udostępnić na rynku odpłatnie. Serdecznie zapraszam do kursu, który gwarantuje usprawni Twoje metody nauki i pracy.